pozytywna, była jakąś taką opowieścią o, o teraz oddolnych inicjatywach niezwykle, niezwykle istotnych, a ja myślałam o tym inaczej, o tym, że tą samą opowieść można by było przedstawić w ten sposób, że jest to symptom klęski instytucji i właściwie systemu, nie wiem, ochrony zdrowia i, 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 i tak dalej. Więc ja bym była za tym, żeby rozmawiać, nawet jeżeli może rzeczywiście bardziej potrzebujemy przestrzeni też, w której możemy po prostu też odczuć to, co się, to, co się dzieje i w której możemy pozwolić sobie na, na poczucie, nie wiem, straty, na, na emocje, na które być może tak naprawdę mało jest teraz przestrzeni, żeby je wspólnie wyrażać, bo intelektualna dyskurs, intelektualna opowieść o tym, co się dzieje, to jedno, czy, czy narracja, a oprócz tego jest jeszcze um, cała kwestia emocjonalna, z którą się zmagamy. Nie wiem, czy mnie nawet słychać.
No tak. <laughs> Tak, słychać cię, wszystko jest w porządku.
Słychać.
Myślę sobie, że taka sytuacja rozmowy zdalnej rzeczywiście jest zupełnie inną sytuacją niż to, do czego przywykliśmy. I to jest trochę to, o czym mówisz, prawda? Że to też jest taki jeden ze sposobów wypracowywania sobie mm, y, jakiejś, jakiejś technologii wokół, y, wokół porozumiewania się, prawda? Tak samo jak musimy szukać nowego języka dla, dla tego, co się dzieje i te narracje mogą być różne, tak musimy się też adaptować do, do różnych zmian takich formalno-technologicznych, co bywa trudne. Ale tak pomyślałam po tym, co powiedziałaś, no bo wspomniałaś rzeczywiście o utracie i chciałam jakoś tak zostać też przy tym wątku, bo wydaje się to, trudno tego nie zauważyć, że nasz świat bardzo nagle i bardzo radykalnie się zmienił i że rzeczywiście coś, coś straciliśmy. Może nawet jesteśmy w procesie żałoby. I chciałam cię właśnie zapytać o to, czy, czy można tak powiedzieć, że my teraz przeżywamy jakąś żałobę? A jeśli tak, to, to, to czy mogłabyś powiedzieć o tym coś więcej? Za czym to jest żałoba właściwie? Za tym, że, nie wiem, chcielibyśmy się spotkać w większej grupie osób po prostu, czy, czy to ma jakieś głębsze znaczenie? Co, co byś powiedziała o tym?
Myślę, że aż uh, używanie pojęcia żałoby wobec sytuacji, w której się znaleźliśmy, wydaje mi się z jednej strony bardzo adekwatne, bo mówimy o żałobie nie tylko po stracie kogoś ważnego, bliskiego, ale również po stracie czegoś istotnego, a z drugiej strony może wydać się nadużyciem, jeżeli um, jesteśmy w sytuacji, w której wielu, nie wiem, bliskich nam, bądź nie wiem, ludzi traci bliskie osoby i oni rzeczywiście znajdują się teraz w sytuacji tej najbardziej tak, takiej mitycznej żałoby, to wtedy nasze mówienie o tym, że przeżywamy tak, czy, czy eksternalizujemy, bo żałoba to jest uzewnętrznianie poczucia utraty, może zabrzmieć lekceważąco, że właściwie nie doceniamy tego, co mamy w kontekście tego, co się wokół dzieje. Oczywiście to bardzo zależy od tego, gdzie się znajdujemy i nie sposób chyba tak bardzo tutaj odejść od tego, w jakiej konkretnie sytuacji jesteśmy. Ja mogę powiedzieć, że nadaję teraz z Warszawy, czyli epicentrum epidemii koronawirusa. Mój mąż jest lekarzem pracującym w pobliskim szpitalu. Jest jakby codziennie towarzyszą mi różnego rodzaju obrazy dotyczące tego, co się, co się wokół tutaj dzieje. Więc z jednej strony mam taką ostrożność, szacunek wobec mówienia o żałobie. Zresztą też napisałam książkę o żałobie, która właśnie niebawem się ukaże, więc wydaje mi się, że wiem, jak subtelny jest to temat. Ale też nie chciałabym powiedzieć, że teraz przez to, że o ile wiemy, niektórzy mają gorzej <laughs> niż my, to nie możemy mieć tej przestrzeni na to, żeby mówić, że właściwie rzeczywiście teraz bardzo ważne jest, żebyśmy właśnie znaleźli tą przestrzeń, żeby była taka przestrzeń, jak tutaj wasza fundacja też stwarza do tego, żeby mówić o, o utratach, szczególnie w kontekście utrat nieoczywistych, czyli bardziej dotyczących przyszłości, chociaż zawsze naprawdę od razu myślę o tym, aha, ale inni utracili, nie wiem, życie, zdrowie, pracę i, i tutaj na ile ta ostrożność jest nam potrzebna. Natomiast jeżeli chodzi o takie psychopatologiczne podejście do żałoby i to, jak ona jest diagnozowana, klasyfikowana, to, to wtedy wydaje się, że, że jak najbardziej wielu podejrzliwych, nie wiem, psychiatrów, szczególnie Amerykańskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, z nowym od dwa tysiące trzynastego roku systemem klasyfikacji mówią o żałobie, gdy przez dwa tygodnie, więcej niż dwa tygodnie po utracie kogoś lub czegoś ważnego, pojawiają się takie objawy jak problemy ze snem, problemy z koncentracją, dalej e, poczucie bezsensu, smutku. Ja myślę, że, że tutaj nie jed-, jakby, że tutaj odnajdujemy się, możemy odnaleźć się w tym opisie z pewnością, ale to jest też takie medykalizowanie, już mówienie, że aha, znajdujemy się w takiej sytuacji, więc szybko zróbmy coś z tym. Albo próbujmy z psychofarmakologią, albo z psychiatrią, psychoterapią.
Ja bym była tutaj ostrożna, jeżeli nie znajdujemy się w sytuacji, jeżeli pomyślimy o tym, że wiele osób cierpiących psychicznie już wcześniej chorują przed sytuacją epidemii, było w takiej trudnej sytuacji, jakby potrzebuje rzeczywiście teraz być może bardziej tej, tej pomocy. Więc mam takie, jak najbardziej tak dwutorowo o tym myślę, że z jednej strony chciałabym też, żeby tego typu inicjatywy były taką przestrzenią na to, żeby może zamiast tyle mówić i ja zamiast tyle <laughs> mówić, powinnam tu usiąść i, i płakać um, i dać sobie też na to przestrzeń, że, że czuję bezsilność wobec sytuacji, która, w której my jako ludzkość się znaleźliśmy, że mamy słowa też na to, że mogę wypowiedzieć to tak, jesteśmy w sytuacji katastrofy, epidemii, zbliżającej się katastrofy klimatycznej, upadku demokracji, że znajdujemy na to sposoby, żeby, żeby się z tym konfrontować, ale też bez przesady, bo tak szokowo, jak będziemy o tym mówić, tak bardzo, tak bardzo mocnymi słowami, które choć adekwatne, mogą być jeszcze dla nas nie do przyjęcia. Myślę, że, że ta dynamika przyjmowania też tych wiadomości, co się obecnie dzieje, u wielu osób była podobna. To znaczy najpierw zaprzeczanie, lekceważenie trochę problemu, później bardzo długo i być może wciąż znajdujemy się w tym stanie um, rodzaj derealizacji, że właściwie to się nie dzieje naprawdę, albo zaraz okaże się, że to taki żart albo spisek. Próbujemy w każdym razie nadać znaczenie sytuacji, w której się znaleźliśmy. I mm, myślę, że to jest teraz naszym właśnie, właśnie zadaniem, choć też, też się znowu obawiam, czy rzeczywiście to potraktować jako jakieś kolejne zadanie, etap rozwoju, który dobrze, lepiej bądź gorzej przejdziemy. Nie wiem, mam taką, no jak widać, niejasność, a nie chciałabym powiedzieć po prostu nie wiem, bo chociaż pewnie byłoby to um, najbardziej adekwatne również do sytuacji mówienia o, o żałobie w tym kontekście.
No tak, bo właściwie to, co mówisz, to y, rozumiem, że jest o tym, o takim poszukiwaniu mm, mm, łagodnego języka z taką pełną ostrożnością, która jest wskazana w tej sytuacji, ale jednak o poszukiwaniu języka. Właśnie no, zaczęłaś od tego właściwie i to jest chyba taka kontynuacja trochę tej myśli, prawda? Mm, ale i, i rzeczywiście jesteśmy w sytuacji, w której trudno jest, y, trudno jest wytwarzać y, jakoś na nowo te, te sensy, bo, bo też jest to sytuacja, tak jak mówisz, bardzo dynamiczna, ale też bardzo zaskakująca dla nas.
Mm, ale tak się zastanawiam właśnie, e, ponieważ e, całej tej sytuacji, no rzeczywiście określenie żałoba jest bardzo mocnym określeniem, ale całej tej sytuacji też słyszę, że towarzyszą takie pytania o to wręcz, czy, czy może my coś, czy może my coś w ten sposób zyskamy globalnie, tak? Że to się musiało tak skończyć, że ten pęd właśnie do tego wytwarzania tych dóbr właśnie doprowadził nas do, do takiego miejsca, w którym musieliśmy się potknąć i to jest to potknięcie, które ma nam dać właśnie jakąś, skłonić nas do refleksji, do jakiejś zmiany. Jestem ciekawa, co powiesz o takiej perspektywie. Może tak to zostawię. Co ty o tym myślisz?
Chciałabym bardzo rzeczywiście w to, w to wierzyć, natomiast taka cukierkowa trochę wizja tego, że każda y, sytuacja, doświadczenie bolesne, każda katastrofa e, jednak jest po coś, takie teleologiczne myślenie jest mi, jest mi dalekie. Nie będę tutaj, <laughs> nie, nie, nie będzie happy endu w tym sensie.
Mhm.
To znaczy, ja nie wiem, czy tego happy endu nie będzie, ale jak spojrzę, spojrzymy wstecz na różnego rodzaju sytuacje ekstremalne, które miały miejsce w historii ludzkości, albo wprost na, na epidemię, które, które przecież no, to nie jest pierwsza epidemia. I jeżeli tak historycznie przez to spróbujemy przejść, albo nawet wprost sięgniemy do, do czego zachęcam, po Dziennik Roku Zarazy, na przykład Daniela Defoe, no to on tam, bo to jest taki jakby pierwszy reportaż, tu jest, no mamy siedemnasty wiek i jest jakaś chęć nadania znaczenia temu, co się, co się wydarzyło, epidemii, która trwała rok w Londynie. I ja wróciłam do tej lektury teraz, bo raczej jestem czytelniczką taką konfrontującą się z tym, co się dzieje, choć myślę, że eskapizm w tej sytuacji jest też jakimś rozwiązaniem, czyli ucieczka od, od tego, żeby nie czytać o tym, co się obecnie dzieje, albo nie w takiej literackiej formie. To tam przeszłam od razu um, do zakończenia. Chciałam zobaczyć, <laughs> aha, on jest już po tym roku. I, i, i co, co tam się dzieje. Później oczywiście przekartkowałam jeszcze, ale, ale tak, w każdym razie tam była taka chęć um, pokazania, że teraz ludzie coś zrozumieli po tym, co się wydarzyło. Że on mówi o tych pierwszych dniach, kiedy, kiedy mieszkańcy Londynu otworzyli te okiennice, zaczęli się ze sobą witać, przyszły pierwsze informacje o tym, że już ta śmiertelność jest dużo, dużo niższa. I mówili o cudzie. Tam jest dużo akurat nadawania takiego boskiego znaczenia temu, co się wydarzyło, ale też No jak wiemy z historii, nic po tym, jakby mądrzejsi w ten sposób przynajmniej, po tym nie byliśmy w doświadczeniu. Wydaje mi się, że, że bardzo sprawnie tu działa nasz umysł, myśląc o tym, jakby co ja po tym, o ile będziemy mądrzejsi. Wydaje mi się, że ta cukierkowa wizja, że będziemy, że coś zrozumiemy, jest tutaj z jednej strony dobrze, że jest ta opowieść, ona daje nam nadzieję, z drugiej strony może przysłaniać nas, um, przysłaniać nam to, że właściwie w takim razie za, za dużo teraz nie będziemy robić, bo, bo naprawdę nie będziemy w tym, co się obecnie dzieje, w tym doświadczeniu, które jest niezwykle trudne, jest konfrontacją z naprawdę trudnymi emocjami, właśnie tej bezsilności, o której mówiliśmy, bezradności, tego niepewności, olbrzymiej niepewności. I ja bym tak szybko tego nie chciała skracać, to znaczy <laughs> nie ze względu na jakieś masochistyczne <laughs> skłonności, tylko <laughs> ze względu na to, że to jest niezwykle nam potrzebne, bo, bo wtedy to zaczyna istnieć, co się dzieje obecnie, jakby w naszej głowie. Zobaczymy, że my jesteśmy w stanie też to przeżyć, co, co się obecnie dzieje, to znaczy doświadczyć tego, rzeczywiście pobyć z tym przez chwilę, bez szukania od razu jakichś cudownych rozwiązań w postaci tego, jak to będzie po epidemii. I właściwie teraz większość humanistów wypowiada się trochę, jest proszonych o wypowiadanie się w ten sposób, jak świat będzie wyglądał po pandemii. I tutaj um, trochę się bawimy w proroków, kto będzie lepszym prorokiem, kto to lepiej rozwią- jakby przewidzi tą przyszłość, ale w tych opowieściach, pamiętajmy, nie, nie o to chodzi, tylko um, to jest znowu taka wstecz, próba zrozumienia tego, co się, to, co się obecnie dzieje. Um, nie wiem, czy nie ucięłam tego optymistycznego jakąś wątku, ale um, ja myślę, że paradoksalnie zmierzenie się z tym, co jest teraz, bez, bez myślenia w taki sposób, że to jest po coś, jest, może być o wiele bardziej, nie wiem, pozytywnym sposobem, w tym sensie, że zaczynamy o tym myśleć, to zaczyna, czyli to istnieje i możemy sobie jakoś z tym, z tym się ułożyć, bo, bo też bym nie wchodziła w takie coachingowe jakieś mądrości, że sobie poradzimy, poradzimy z tym. Jakby bardzo, bardzo jestem ostrożna.
Mhm. No właśnie tutaj dostaję sygnał, że ktoś z, z naszych widzów właśnie mówi, że takie nadawanie sensu w tej sytuacji to pewnie można też rozumieć jako taki kolejny mechanizm obronny, prawda? Że jednak trochę pewnie stąd się bierze takie pragnienie, żeby, żeby gdzieś tam na horyzoncie widzieć ten, ten happy end, czy żeby przekartkować jednak do końca i zobaczyć te otwierające się okna i ten koniec już gdzieś tam.
Mhm. Ja myślę, że, że jak najbardziej i właściwie z każdym doświadczeniem podobnie sobie próbujemy, z każdym bolesnym szczególnie doświadczeniem podobnie próbujemy sobie poradzić. I jeszcze raz wracając do, do historii pandemii, zawsze tak było, tylko ten język był, wyda-, może nam się wydać anachroniczny, gdy, gdy tam częściej mówiło się o, nie wiem, chociaż dla wielu osób to wciąż jest aktualne, że to jakaś kara boska, że to jest jakieś ostrzeżenie, połączenie też różnego rodzaju katastrof, które mają nadejść, połączenie, nie wiem, zarazy z wojną, biedą, głodem, jakby w jaki sposób to, to jest, ma być dla nas jakimś, jakimś znakiem.
No tak, bo to są ci czterej jeźdźcy apokalipsy, prawda, którzy nam się tak, tak wjeżdżają w jednym momencie, trochę pojawiają się na tym horyzoncie naszego myślenia. Ale tak pomyślałam o tej karze boskiej i o tym, że jednak rzeczywiście może to jest taki, taki wątek, który gdzieś tam w nas faktycznie cały czas pobrzmiewa. I zastanawiam się, czy ty byś mogła powiedzieć parę słów na temat tego, jak ta sytuacja może oddziaływać w kontekście poczucia winy?
Aha. <laughs> O, myślałam, że, że właściwie pójdziemy też w stronę um, religijności, w jaki sposób, jaki wpływ może mieć też na, na religijność.
Aha.
Tak sobie zaraz spróbuję zmierzyć się z tym, co najtrudniejsze, czyli z poczuciem, z poczuciem winy. Ale też chciałam dodać, że wiemy, że po tego typu sytuacjach pandemicznych często odżywał taki fanatyzm religijny, że właściwie to są jakieś niebezpieczeństwa, z którymi będziemy być może musieli sobie spróbować jakoś poradzić. Znowu użyłam tego określenia. Natomiast gdy mówimy o poczuciu winy, no to chyba w sytuacji epidemii to poczucie winy będzie bardziej ekstrapolowane. To nie będzie, chociaż oczywiście osoby bardziej o paranoicznym rysie mogą też w ten sposób myśleć, że, że tutaj coś nie tak zrobiłam i dlatego jest ta, ta, ta sytuacja, która, która jest. I tak naprawdę to jest radzenie sobie z poczuciem winy, ale chyba, chyba nie o to pytasz, prawda? Bardziej chodzi o jakąś e, sytuację grupową, a nie indywidualną, poczucia, e, poczucia winy. No próbuję to sobie jakoś Jakoś ugryźć, ale nie bardzo sobie z tym radzę, bo o ile kwestia zbliżającej się katastrofy klimatycznej jest czymś, za co możemy ponieść odpowiedzialność, to sytuacja epidemii, może radzenia sobie z epidemią byłaby taką sytuacją, w której chcielibyśmy przejąć kontrolę nad tym, co się dzieje. Myślę, że jednak idzie to w inną stronę, nie tyle takiego uwewnętrzniania i poczucia winy za sytuację, w której się znaleźliśmy, tylko niestety szukanie ekstrapolacji jakby złego, tego złego, który jest gdzie indziej, który jest na zewnątrz. I, i to są bardziej chyba kwestie, które teraz nas dotyczą, to znaczy, aha, że, że zaraza przyszła. Właśnie też ten język jest tutaj bardzo istotny. Skąd ona przyszła, czy dotyczy obywateli jakich krajów, że właściwie to jest jakiś obcy. Tutaj jest zawsze obawa, patrząc na, na historię epidemii, też jakiegoś szukania tego kozła ofiarnego. Natomiast naprawdę z takimi narracjami możemy się spotkać wciąż, że to, że to, że to obcy <laughs> przyniósł ten właściwie aż się zastanawiam, na ile po prostu uprzedzenia wobec, nie wiem, wobec mniejszości chińskiej w Polsce, na ile na przykład to zostanie, bądź też ogólnie wobec obcokrajowców, bo przecież jest takim tutaj podnoszony, że właśnie ta chęć też, które państwo lepiej sobie poradzi z tą sytuacją, jest ta rywalizacja między rządami też jest nacjonalistyczna, taka właśnie my sobie, w jaki sposób my sobie poradzimy. Oczywiście myślę, że o poczuciu winy bardzo trudno tutaj mówić, bo grupa zwykle chroni przed konfrontacją z, z poczuciem winy, a my mamy do czynienia z sytuacją grupową, a, a nie indywidualną. Ale to jest, myślę, bardzo, bardzo ciekawy wątek, który pewnie trzeba by było jeszcze jemu się jakoś przyjrzeć.
Tak, rzeczywiście i myślę sobie, że ta rozmowa stała się takim, takim otwarciem, mam wrażenie, że poruszyłyśmy dużo, dużo takich wątków i one nie są domknięte, ale chyba też właśnie o to chodzi, żeby, żeby tak się przyglądać i trochę dawać pretekstu do, do dalszego myślenia. Może tak na koniec, ponieważ już kończy nam się właściwie czas naszego spotkania, chciałam Ci jeszcze zadać, tutaj czytelnicy dopytują się, nasi widzowie dopytują się o Twoją książkę o żałobie. Czy, czy, czy Ty masz w planach książkę o żałobie? Mi się wydaje, że to jest taki temat, który Ty poruszasz jednak.
Mhm. Nie, piętnastego kwietnia, równo za tydzień, wyjdzie po prostu moja książka Bez matek, książka debiut literacki, prozatorski, która dotyczy, mm, dotyczy kwestii żałoby, ale nie jest to na szczęście kolejna książka psychologiczna, <laughs> chyba ich mamy już przesyt.
Na szczęście.
To jest, to jest, to jest książka, w której doświadczenie, moje osobiste doświadczenie próbowałam przerobić w literaturę i, i już niebawem się dowiem, czy, czy mi się, czy mi się udało. W tym sensie jest to książka o stracie matki, o, o śmierci matki i o sposobach też bez matek, bo taki tytuł nosi moja książka, Bez matek. W pszczelarstwie jest to ul pozbawiony, w którym matka umarła i wydaje mi się, że ta książka no, wychodzi w bardzo trudnym momencie oczywiście, ale jest też próbą zrozumienia bardzo trudnej rzeczywistości, akurat rzeczywistości bohaterki, o której piszę, a, ale w tym sensie jest, można znaleźć tutaj pewnie jakoś nawet dość dużą paralelę wobec tego, co się obecnie dzieje, czyli że tam też szukam języka, języka literatury, poezji, na to, żeby mówić o, o tym, żeby spróbować zrozumieć też, w jak trudnej, jak w trudnej sytuacji, jak różnie możemy się zachowywać, jak różnie może nas to dotykać i że właściwie nie ma, nie ma dobrego ani jednego sposobu na to i nie nam to oceniać, który jest lepszy, a który gorszy, chociaż oczywiście gdzieś tam mamy swoje sposoby, o których ja akurat dzieląc się z Państwem próbowałam powiedzieć, jakie ja mam.
I, i za tą, za to podzielenie się bardzo serdecznie Ci dziękuję w imieniu swoim, Fundacji, Wydawnictwa i wszystkich osób, które, które nas dzisiaj oglądały. Ja ze swojej strony chciałabym jeszcze powiedzieć, że czekamy z niecierpliwością na Twoją książkę, ale w międzyczasie nasz głód możemy zaspokoić, kupując e-booka Twojej historii polskiego szaleństwa, która jest dostępna u nas teraz z kodem rabatowym, który znajdziecie w wydarzeniu na Facebooku. Także zachęcam Państwa do, <laughs> do zakupienia, żeby umilić sobie oczekiwania na debiut prozatorski Miry Marcinów. Chciałam też powiedzieć, że w przyszłym tygodniu spotkamy się z profesorem Tadeuszem Sławkiem i na to spotkanie już dzisiaj serdecznie Państwa zapraszam. Tobie, Mira, bardzo serdecznie dziękuję za tą ciekawą rozmowę.
Przytulam.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Tak, przytulenie.
Potrzebne nam teraz. Dziękuję bardzo.
Potrzebne. Dziękuję.